Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dziś będzie króciutko, tylko z porannego porządku, bo ja zaraz muszę jechać i na pewno do wieczora mnie tutaj nie będzie, także trzeba wszystkim wody ponalewać, bo jest gorąco, paszy ponasypywać, tak żeby im co najmniej to do wieczora starczyło. O, wczoraj miałem jechać po piach, a tutaj przyszła burza i tyle. No i nie pojechałem, piachu nie ma. Pojedzie się na dniach, przywiezie i trzeba tamtą kostkę ustawić. Dobra, bez przedłużania lecimy po wszystkich kurczakach i oporządzamy, żeby niczego im nie brakło po kurczakach i jeszcze do królików. A dla królików mam nowe poidełka, to może im dzisiaj założę, bo te stare to tam raz przepuszczają, raz nie przepuszczają, a dobrze, żeby na pewno miały dzisiaj cały dzień wodę, bo jest gorąco. Dzień dobry, co słychać dobrego? Rozpoczynamy oporządek od szarańczy. Chyba nawet nie ma większego sensu im zamykać tego karmidełka, tylko po prostu w opór tutaj nasypiemy, bo ta kurka oczywiście rozsypuje. Przeczyścimy wodę. Woda jest, o ile pamiętam, wczorajsza, to jeszcze mogą mieć, tylko oczywiście troszkę kurka zabrudziła. To wylejemy to, co brudne. O, i się nalewa czysta. Do wieczora im spokojnie tutaj powinno starczyć, równo ustawić, żeby się nie przelewało. Ale akurat z tego poidełka jestem zadowolony, bo tutaj zawsze jest trochę zapasu i się nie wylewa ta woda, a cała banda spokojnie może sobie z tego pić i na długo im starcza. Też jest trochę wyżej, to tak bardzo ta kura nie zabrudza. Dobra, smacznego. Nie będziemy się chwilę widzieć, ale mam nadzieję, że nie będziecie jakoś bardzo rozpaczać z tego powodu. Najważniejsze, żeby wam niczego nie zabrakło. Tak tą piłeczkę polubił, żeby cały czas mógł za nią latać. O, ostatnio się załatwiłem, tak mu rzuciłem, za płot poleciało, musiałem ganiać. A co tam u was, uciekinierzy? Uciekinierzy już nie uciekają, bo już tutaj jest dosyć solidnie to zasypane, uklepane, ale o, trzeba poprawić. Solidnie, solidnie, ale bramkę otworzyłem i już się ruszyło. Kurka, ale sobie tutaj bunkier wybudowałaś, no nic dziwnego, bo jest, co jest? Gorąco. To się troszkę chłodzi, tu jej wymienimy. Proszę, tyle to wam starczy na dzień dzisiejszy i wodę wymienimy całkiem, bo tutaj już ładnie napaskudziłaś. Ogarnięte, woda świeża, pasza świeża. Na dniach, pewnie w poniedziałek, jak jest u mnie generalne sprzątanie, to powyparzam te, wiecie, poidełka, bo już jakiś czas ich nie wyparzałem, a dobrze raz na jakiś czas je wrzucić do zmywarki. To takiego nalotu nie ma. Zawsze to czyste. Smacznego. Gośćcie się. Tu już macie zakopany teraz luks. To nie powinniście Uciekać, uciekinierzy. Powodzenia. A tamta druga kurka, co poszła, przyjęła elegancko. Pisklaki. Przyszedł czas oporządzić malutkiej. Jak widać na załączonym obrazku, malutka chodzi ze swoimi kurczakami. Te sierotki trzymają się na dystans, aczkolwiek czasem podchodzą, ale one się boją malutkiej. Może się z czasem oswoją. Malutka w żadnym wypadku ich nie gania, ani nic, tam za budką są teraz. Dobra, nasypiemy wam tutaj i lecę, wymienię wam wodę. Wy już jesteście całkiem duże kurczaki. Niedługo byście mogli iść do wszystkich, ale wolałbym, żeby te sierotki do was dołączyły i chodziły razem, bo tak, to one się boję. Zawsze jak kurka prowadza, to jest lepiej, a im niestety mama padła z niewyjaśnionych przyczyn. Dziwne to jest dla mnie. To się bardzo rzadko zdarza u mnie. Chyba nigdy się nie zdarzyło, żeby kwoka padła, która prowadzała maluchy. No dobra, są tutaj. Lecę, wymienię im wodę i można lecieć do następnych. Pomału, pomału nabierają odwagi. Już nawet jak ja tutaj wchodzę, to już zaczynają się kręcić. Dobra, woda, pasza, wszystko pouzupełniane. Lecimy do tamtej wredoty, co jest w tej klatce na kółkach, co ja zrobiłem, ale ona strasznie tucze, jak tam się sięga. Mówisz, że jajko złożyłaś? No to dobrze. Gratulacje. Zaraz zbierzemy. A, nie tak prędko, bo tam widzę, że kurka siedzi, o. A ta jej aż po głowie skacze. Tu trzy siedzą. Dobra, zawsze jedno gniazdo sobie patrzą, to siedzą, a tu wolno. I w środku pewnie też z 5 wolnych. No tak już mają. Lubią zespołową robotę. Ta wredota to ma tutaj bałagan, ale ja nic nie poradzę. Tu nie idzie jej sprzątnąć. Będzie wolna budka, to się przełoży. O, nasypię jej tam żercia i tutaj mam poidełko. O, takie. Niedawno nabyłem w drodze kupna, lecę je umyję, wymienię wodę. O, widzę, że się trochę oswoiła. W końcu mnie tak nie bije, jak zaglądam, ale wczoraj to mi rękę pokaleczyła. To wiecie, trzeba mieć to na względzie. Raz jak na mnie tu wyskoczyła, to aż z budki wyleciała. Musiałem ją łapać i tu wsadzać z powrotem, ale ładnie, kurczaczki rosną, coraz większe. Jeszcze trochę, jeszcze trochę też pójdą do wszystkich, to już będzie spokój z tymi budkami, poidełkami, karmidełkami. Wszyscy chodzą razem, no to wiadomo, że najlepiej, najmniej roboty. No i nie mogę jej tu wysprzątać, to nie ma szans. Bym musiał ją wysadzić, wysprzątać i zamknąć. No ale jeszcze tam parę dni i myślę, że wiecie, że malutka pójdzie do wszystkich, to ją można by tutaj przełożyć. Poidełko umyte, uzupełnione. I mam takie drugie poidełko, wiecie, tylko ciut mniejsze i ma mniejszy ten rondel i się nie sprawdza, bo kurze ciężko wsadzić głowę i się wkurza i przewala. A te z większym rondelkiem jest ok i to też woda się nie wylewa, na dosyć długo im starcza. Ale się przestraszyłem, wchodzę, jeden pisklak tylko. Mówię sobie, co to się stanęło, a one tu już u góry. Takie z nich skoczki. Dobra, uzupełniamy im paszę. Już ostatnie. Wybaczcie, ale dzisiaj Dzisiaj na dwór nie pójdziecie, bo mnie nie będzie cały dzień praktycznie. Także musicie sobie tutaj jakoś poradzić. Wczoraj, przedwczoraj już latały. Niestety kurka już je porzuciła. Taka to widzicie, taka z niej mama. Trochę odrosły już na swoje, koniec opieki. Nawet do nich już nie zagląda. Tylko pierwszy dzień to jeszcze do nich przyszła na noc, a drugi to już ma w nosie, idzie spać do kurnika. No i tyle. Dobra, równiutko. Jak są same pisklaki, to mniej tutaj zasypują. Smacznego. Jeszcze parę dni i też pewnie pójdziecie, a czy do wszystkich, czy do tamtej budki na dworze, to jeszcze zobaczymy. Ten jest bardzo fajny pisklaczek, ale dobra, lepiej tak nie mówię i go nie nagrywam, bo jak któryś pisklak wpadnie mi w oko, że tak powiem, to marnie kończy. No i to bardzo często się zdarza. Pisklaków może być 20, będę miał jakiegoś ulubieńca. Wszystkie przeżyją, a ten padnie, nie wiem, nie mam ręki albo mam jakieś, wiecie, złe spojrzenie. Dlatego dobra. Chowajcie się dobrze, ja uciekam. Co tam, króliki, wszystko w porządku? Jako tako, o, dużo zielonki. Łatka zostawiła, trochę jej tu nazbierałem jeszcze wczoraj. Co, Łatka? Co się tak chowasz? A jak tam czarny? Wszystko u ciebie w porządku? W porządku. Ten to już wszystko zeżarł. I zielonkę, i siano, i paszę. Dobra, zaraz im pouzupełniam, tylko najpierw biorę się za te poidełka, bo już mi przyszły nowe. I to aż z Chin, ale takie same to wszystko teraz w Chinach jest produkowane, a zawsze było ciut taniej. O, ciekawe te nowe poidełka, bo widzicie? Inaczej się je montuje. Tu w środku mają miejsce na taką jakby śrubkę, nakrętkę i je się tutaj skręca. No, całkiem solidne się wydają. Ładnie chodzi ten smoczek. Dobra, zakładam, wlewam wodę, bo już jestem spóźniony, można powiedzieć. Wszystko ogarnięte, ponalewane. Fajnie działają te poidełka. Powiem wam, że luks. Dałem więcej paszy, bo wiadomo, nie będzie mnie cały dzień. Luks to działa, nie przecieka. No wiadomo, co nowe, to nowe. Tak co miesiąc, dwa trzeba te poidełka zmieniać, bo się psują. Ten tu trochę krzywo wisi, ale to nie jest, bo tu się tam ciut ta siateczka wygięła w jedną stronę. Już dobra, dzisiaj nie cuduję nic z tym, bo i tak te króliki przecież na dniach idą do pałacu w końcu. Te duże poidełko teraz stoi tutaj, bardziej tak z tyłu, tutaj tylko rano jest słońce, więc nie ma problemu, jakieś pół godzinki, godzinka już będzie cień i cień aż do wieczora się tutaj będzie utrzymywał, to aż tak szybko ta woda nie powinna zielenić. No przy tych upałach to niestety zielenieje. O, tak jak w baseniku, basenik na słońcu, to szybko się taka robi. No wiecie, prosto ze studni, nie ma chloru, nie ma żadnych jakichś takich dodatków, no to tak się będzie działo. Dobra, nalewa się jeszcze chwilka, będzie pełne. No muszę to Zategocić, bo zaraz piesek tutaj zrobi aferę. Basenik też im tutaj przełożyłem. Chciałem powiedzieć w cień, ale jeszcze jest tutaj słońce, ale jeszcze mówię, góra godzinka i tutaj będzie cień, to no to wiadomo, wolniej ta woda będzie się psuła. A ja lecę, co ponapełniam konewki, żeby były na wieczór do podlewania. Konewki uszykowane. Wiem, że 3 konewki na taki duży namiot to pewnie mało, ale nie mam więcej. No zawsze można sobie potem z beczki dolać. Tu pewnie trzeba by te jakieś wilki poobrywać, ale nie bardzo wiem, które tutaj to wilki. Mówiliście, żeby trząchać tymi krzaczkami, to wtedy się lepiej zapyla, czy jakoś tak. No są, pojawiają się tutaj pomidorki. Gdzieś tutaj był taki duży. O jest, tam są mniejsze. Bardzo dobrze. Pierwszy ogórek był. Luks, ja tu już niczego nie podwiązuję. Niech sobie rośnie. To tak jak rośnie. I pomału będziemy patrzeć, czy są jakieś następne. Na razie dużych nie ma, wszystko malutkie. Jeden taki rodzynek się trafił, papryki też ładnie rosną. Ale tu jakie ładne kwiaty to puściło. No luks, a ten jak się wije, chyba już za długi się zrobił, nie wiem. Się wije, to niech się sobie wije. Dobra, uciekamy stąd, bo tu jest ze 100 stopni pod tym namiotem. I to wszystko w dzisiejszym gniocie, takim króciutkim, z porannego porządku. Zwykle tego nie nagrywam, a wiadomo, robię to codziennie. Ja już muszę lecieć, bo jestem na strasznym niedoczasie, ale gdzie jadę i po co, to wszystko okaże się jutro w jutrzejszym odcinku, także zapraszam na 7 rano, jeśli jesteście tego ciekawi. A na dzisiaj to wszystko. Na razie, cześć!